Moi drodzy, jak widzicie, jestem w samochodzie. Nagrywam to niedzielne dzielenie z korku. Tak się też zdarza, że w naszych podróżach różnych, nie tylko ewangelizacyjnych, ale nawet jeżeli gdzieś jedziecie, czasami na autostradzie zdarzy się jakiś korek. Niemniej nic nie stoi na przeszkodzie, aby ten czas dobrze wykorzystać. Chciałbym z wami po prostu podzielić się także w takich okolicznościach słowem, dlatego po czołówce zapraszam was do dzielenia się słowem z niedzieli. Miłość. W poprzednim odcinku, nie wiem czy pamiętacie, mówiliśmy sobie o nowym przykazaniu. Wiemy, chodzi o przykazanie miłości Boga i bliźniego. Mianowicie też o to Jezus nas wzywał do tego, abyśmy się wzajemnie miłowali. Takie pouczenie zostawił apostołom przed swoją śmiercią, przed swoją męką w wieczerniku. A dzisiaj idziemy krok dalej. Posłuchajcie słów z Ewangelii według świętego Jana z kolejnego, 14 rozdziału. Jezus rzekł: jeśli ktoś będzie mnie miłował, będzie przestrzegał mojej nauki. Ojciec mój także będzie go miłował i przyjdziemy do niego, urządzimy sobie u niego mieszkanie. Kto mnie nie będzie miłował, nie będzie przestrzegał moich nauk, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, lecz tego, który mnie posłał, Ojca. To wszystko wam powiedziałem, będąc z wami. Ów rzecznik natomiast, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was o wszystkim pouczy i będzie wam przypominać wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój wam zostawiam, mój pokój wam daję. Ja nie tak wam daję, jak daje świat. Niech się nie trwoży serce wasze, niech się nie lęka. Słyszeliście przecież, że wam powiedziałem, odchodzę, lecz wrócę do was. Jeśli naprawdę mnie miłujecie, powinniście się cieszyć, że idę do Ojca, bo Ojciec jest większy ode mnie. A teraz to wam zapowiedziałem, nim się stanie, abyście, gdy się stanie, wierzyli. To jest słowo Boga, to jest słowo Jezusa do nas, uniwersalne. Słowo Boże zawsze ma wymiar uniwersalny.
Wiecie co? To, co zauważam, gdy przychodzą ludzie, proszą o modlitwę, to jest główna intencja, to jest brak pokoju. Nawet jeśli ktoś z nas uważa, że ma do pozałatwiania różne sprawy, że prosi Jezusa od dłuższego czasu o coś, to tak naprawdę najbardziej w tym wszystkim brakuje nam pokoju. Jezus zostawia nam pokój. Nie taki, słyszeliśmy, jak daje nam świat. W pierwszej części tego fragmentu Jezus stawia takie ultimatum, takie albo tak, albo tak. Są dwa wyjścia. Albo słuchasz, albo inaczej, albo miłujesz Jezusa, albo go nie miłujesz. Więc jeśli miłujesz Jezusa, to będziesz przestrzegał Jego nauki. A jeśli nie, no to nie. Jest to wybór. Jezus zawsze stawia w Ewangelii nas przed wyborem i mówi, jeśli chcesz. Jezus nie mówi, musisz, ty musisz mnie słuchać. Jaka jest konsekwencja tego, że będziemy miłować Jezusa? Będziemy przestrzegać Jego nauki i Jego Ojciec, nasz Ojciec wspólny, który jest w niebie, także będzie nas miłował i przyjdziemy do Niego, urządzimy sobie mieszkanie, mówi Jezus. Więc jeżeli chcesz być świątynią Bożą, jeżeli chcesz, aby Bóg Ojciec z Jezusem w Duchu Świętym zamieszkał w tobie, miłuj Jezusa, miłuj Boga Ojca, miłuj Ducha Świętego. Konsekwencją odrzucenia tej miłości i nie wchodzenia w tę miłość, mówiąc krótko, jest to, że kto nie będzie miłował, nie będzie przestrzegał moich nauk. A więc trudno wtedy o chodzenie w obecności Bożej, o kroczenie w Bogu i tak dalej. Wielu ludzi mówi tak, będę miłował Jezusa, będę słuchał Jego nauk, ale z drugiej strony to ja się boję, bo nie wiadomo, co ten Jezus ode mnie będzie oczekiwał, jak to się moje życie potoczy, może zostanę uznany za kogoś kościółkowego, kogoś, kto jest taki świętoszkiem, nawiedzonym itp. Oczywiście to są nalepki, które świat nam daje. Natomiast Jezus mówi spoko. <laughs> Jezus mówi, Duch Święty was wszystkiego nauczy. Jezus konsekwentnie tłumaczy nam to, że chodzenie w Jego miłości, przestrzeganie Jego przykazań, Jego słów jest związane z tym, że Duch Święty później nas pouczy. Nie martwcie się o to, nie lękajcie się, ja wam daję swój pokój, wejdziecie w to wszystko ze spokojem, nie martwcie się. Nie martwcie się, Jezus mówi. I cieszcie się, że ja idę do Ojca, bo jeszcze tym bardziej wam w tym wszystkim pomogę.
I Jezus mówi na końcu tak: ja wam to zapowiedziałem, nim się to stanie, abyście, gdy się stanie, wierzyli. Jezus daje nam umocnienie we wierze. To jest cel tego wszystkiego. Jeżeli chcesz kroczyć dalej, jeżeli chcesz stosować nowe przykazanie, które On nam zostawił i tak dalej, to nie zamykaj się, po pierwsze. Bądź odważny. Jezus daje ci swój pokój, umocnienie i to spowoduje na pewno u ciebie umocnienie wiary. Jezus nas też wzywa w tym wszystkim do ewangelizacji. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym okresie paschalnym czytamy świętego Jana, ale pierwsze czytanie, drugie czytanie to jest obraz chwały Apokalipsa, a pierwsze czytanie to jest kolejne dzieło ewangelizacyjne uczniów, dekret Soboru Jerozolimskiego akurat. Uczniowie też rozważali. Uczniowie oprócz tego, że nauczali, też zmagali się z przyjmowaniem nauki albo nie z przyjmowaniem nauki przez innych. Rodziło to różne dyskusje, rodziło to może poróżnienie wśród uczniów, różne zdania. Pamiętajmy, wypełnieniem wszystkiego jest miłość. To, co mówiliśmy sobie w ostatnim odcinku, jeżeli nie ma miłości, jeżeli nie zgłębiamy się, nie odkrywamy tego charyzmatu, którym jest miłość, to też nasze pogłębienie wiary, kroczenie za Bogiem jest takie mdłe. Dlatego Jezus mówi w punkcie wyjścia dzisiaj w Ewangelii, że jeśli ktoś mnie będzie miłował, to będzie przestrzegał mojej nauki, ja mu dam swój pokój, poprowadzę i tak dalej. Więc, jak to mówił Jan Paweł II po włosku, non abbiate paura, nie lękajmy się. Chciałbym, żebyśmy się pomodlili krótko. Oczywiście wy pomódlcie się też swoimi słowami. Jezu, dziękuję Ci za Twoją miłość, za to, że mnie zbawiłeś. Dziękuję Ci za to, że zostawiłeś mi swoją naukę, za to, że mnie prowadzisz i chcesz mnie prowadzić nadal. Dziękuję Ci, że zostawiasz mi swój pokój i tak naprawdę jestem bogaty w to wszystko i mogę kroczyć i rozwijać się w swojej wierze. Daj też to poznanie Ciebie, tej miłości i tej wiary innym, abyśmy wszyscy mogli wkroczyć do niebieskiej chwały i królować tam razem z Tobą. Amen.
Kiedy kończyłem modlitwę, to korek ruszył w końcu i nie mogłem dograć tego zakończenia. Dzisiaj już jestem w innym miejscu. Pozdrawiam Was z Włoszczowy, gdzie mamy tydzień ewangelizacyjny wraz z ekipą. Jaka zachęta na koniec tego filmiku do przyszłego niedzielnego dzielenia, abyśmy codziennie w krótkich słowach, na przykład w czasie porannej modlitwy, powiedzieli Bogu: Panie, nie lękam się, bo na przykład Ty jesteś ze mną. Pomódlmy się takimi słowami, bo często właśnie lękamy się czegoś w ciągu dnia, boimy się jakiegoś spotkania, rozmowy, wydarzeń. Powiedzmy Jezusowi, że się nie boimy. Pamiętajcie, Pan Jezus was bardzo mocno kocha dziś, już was zbawił i On żyje, działa pośród nas. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i udostępnijcie te treści, jeżeli się wam podobają, innym, aby Ewangelia się szerzyła. Zostańcie z Bogiem. Amen.